Yy, dzisiaj jest światowy rekord, tysiąc dwieście pięćdziesiąta ranga na Mortisie, więc obejrzmy ten filmik. I oczywiście wszystko jest wyciszone, żeby było mnie słychać. Jak widzicie, tutaj gra mm, Mortisem na Brawlballu, bo chyba to jest najlepiej chyba na Brawlballu grać Mortisem. Ale widzicie, ciśnie z Star Powerem. To są chyba wszyscy ze Star Powerami, no taka ranga, to każdy powinien mieć Star Powera. Ale jak widzicie, rogiem idzie, żeby nikt go jakby nie dał rady trafić. Tak mi się wydaje, żeby mieli go dalej. Żeby musieli po prostu podejść do niego. On tak rogiem wszędzie chodzi, jak możecie zauważyć. Tutaj chcą go ten yy, pokonać, zabić, żeby nie doszedł. Ale tu jak widzicie, on się nie daje. Jakiego ma Star Powera? Tak mi się wydaje, że ma tego, że dłuższy ten, ma zasięg Mortis. Taki to jest raczej Star Power jego. No i zobaczcie, jeszcze nawet przeżył takie coś, a takie coś to ciężko <laughs> przeżyć, wam powiem. No ale jakoś przeżył i teraz może strzeli bramkę, czy nie? Nie wiadomo, może strzelić. No, mówiłem wam, ja zostawcie pod tamtym filmikiem dziesięć lajków. To będzie oczywiście, o, jak widzicie, jak trafił. To będzie kolejny odcinek, nie? Zostaw tego standoffa. Dobra, ale jak trafił, to jest kozackie. Dobra. Mm. Już tutaj zabił kolejną osobę i idzie chyba na ten trafić gola. No i tak wygrywa swój mecz. No dobra. Mm. Obejrzmy jego kolejny mecz. No jak widzicie, znów tutaj ciśnie. No i tu z ośmiu bitem i Bo jest w teamie. No może być, no może on wygra. Już nie wiadomo jak. Jak mi się nie bardzo chciało. Teraz ośmiu bit trafił. Dobra. No szybkie ma rundki widzę. Nie? Szybkie, szybkie ludzie. Rundy. Dobra. Mm. Tutaj idą już do niego. Oczywiście on chyba teraz gra jakby chyba z tysiąc puch na nim na razie. Ale to już naprawdę już on tego może nie bać, bo już koniec sezonu z dawno był, był tak dawno temu, ale on grał, ja to nagrywam teraz, to wrzucam teraz, a to już było dawno, nie? No ale to jest taki rekord świata.
I kolejna brameczka przez ośmiu bita i kolejny winek. Szybkie rundy, no szybciutkie. Dobra, przechodzimy do kolejnej, jego kolejnej rundy. Widzicie, znów gra ze swoim Mortisem, jak zwykle, bo on przecież to jest gra Mortisem, bo to jest przecież musi wbić, nie? Niby. Nie wiem, czemu wszyscy ludzie chcą naprawdę tysiąc rangi wbijać. O, teraz właśnie im szczelili. O, ma to sam składzik, o kurde. On chyba gra z kolegami, mi się wydaje. Tak, albo po prostu klika z nimi radzi, nie wiem. Nie wiem jak to on, ale... No widzimy, że tu jest Tara przeciwko Jessie i ktoś jeszcze. I zdążyłem zauważyć. I Piper, tak, i Piper. Po strzałach zauważyłem. Teraz, mm, dobra. Mm. Bo jest kozacki też na to Mortis, bo... No i nie wiem kto jeszcze. Bitek może być, ej, Bitek. Bibi jest fajny, tak mi się wydaje. Spajki też, no ale... On tu robi Mortisa, nie? No to Mortisa. No i strzelili bramkę nareszcie. Oczywiście znów nie Mortis, więc nie wiem o co chodzi. Z tym Mortisem już chyba wyłączył się czy coś. Albo po prostu, nie wiem, podaje i jakby robią zagrania takie, wiecie, zespołowe takie jakby. No, tutaj Bo dobrze gra też i znów strzelił. No i wygrali trzeci mecz. Nie wiem, trzeci. I tylko plus trzy, jak możecie zauważyć. To jest mega śmieszne, było tysiąc dwieście coś. No i no zakończymy ten odcineczek. Cześć, na razie. No i po prostu widzimy się w kolejnym. Elo!